Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzień dobry, witam Państwa w programie Gadu Gadu w Radiu Rekord. Trudno w to uwierzyć, ale naszym gościem dzisiaj jest emeryt. Człowiek o niezwykłym zmyśle smaku i odwadze w kuchni. W programie MasterChef znalazł się w top 5 najlepszych kucharzy w kraju, można powiedzieć. Tomasz Skobel dziś z nami w mikołajkowym odcinku Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jesteś emerytowanym żołnierzem, więc skąd w tobie miłość do kuchni? Czy to było cały czas, czy nagle odkryłeś, jak już tym emerytem zostałeś?
Nie no, wojsko czy jakikolwiek inny zawód nie przeszkadza w tym, żeby sobie odnajdywać inne pasje, bo oprócz tego, że gotuję, to zajmuję się też innymi rzeczami. Więc jakby aspekt wojska z boku, natomiast kuchnia chyba
Od zawsze gotowałeś?
nie, od zawsze nie. Natomiast jak już chyba się usamodzielniłem w życiu i gdzieś tam sobie musiałem sam ugotować, no to zacząłem to robić. Oczywiście te pierwsze kroki wiadomo jakie były, natomiast zawsze z wizytą u rodziców czy u mamy, tak, no to było tak, że jak zrobiłaś ten rosół, albo jak zrobiłaś to, albo jak tamto, więc jakby interesowałem się tym, poszukiwałem tych smaków, tak, które ona robiła, no i stąd chyba to się wzięło, tak, bo wiadomo, krok po kroku i dzisiaj jestem, gdzie jestem po prostu.
Interesowałeś się. A jaki jest twój kulinarny konik, taki ulubiony aspekt kuchni?
Oj, na pewno nie jestem cukiernikiem. To potrafię pewne rzeczy zrobić, natomiast nie jest to moja mocna strona, zresztą to też było widać w programie, natomiast fajnie się czuję w czymś mięsnym czy rybnym, bo lubię to, lubię mięso w ogóle i jakby tutaj. Natomiast nie mam, jakbyś mnie zapytała o jakieś takie konkretne danie, czyli co jest twoim popisowym takim szlagierem, to chyba to nie umiałbym odpowiedzieć, bo jestem <laughs> wynalazca, że tak powiem, lubię eksperymentować, lubię próbować.
Bo ty lubisz eksperymentować.
Nie zawsze jest to fajne, no ale skądś się biorą te smaki? Jak nie spróbujemy, to nie będziemy mieli.
Ale czy bazą jest dla ciebie właśnie ta nasza polska kuchnia mamy, czy jednak jesteś takim światowcem, nie wiem, jakaś azjatycka kuchnia, kubańska, jak to jest?
Nie, znaczy jestem zakochany w polskiej kuchni, takiej typowej polskiej kuchni, natomiast jeszcze bardziej kocham ją jako nowoczesną formę, więc tutaj, natomiast jest coś takiego jak czerpanie różnego rodzaju technik z innych kuchni, bo
I łączenie z tą naszą polską.
I łączenie z tą naszą, tak? Taką formę na przykład nauki dostałem, kiedy byłem na jednej z restauracji w Polsce, w Water and Wine, i tam jeden szef Marek Flisiński mi pokazał rybę polską, tak, ale techniką japońską wykonaną, więc i rodzi się w ten sposób nowoczesna kuchnia polska. Super sprawa.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A kiedy się ogląda taki program jak MasterChef, widać ogromne tempo i też presję. Jak sobie z tą presją radziłeś? Czy to w każdym odcinku jest już coraz lepiej? Czy zależy od dnia?
Nie radziłem sobie z tą presją przeważnie, bo jednak założyłem sobie jakieś cele, które chciałbym osiągnąć w tym programie i no jestem osobą, która dąży do nich i czasami trudno przegryźć widmo porażki. I emocje są. I za każdym razem ja jako osoba, która stara się zawsze perfekcyjnie coś wykonać, coś podać, coś zrobić, to czasami nie godzę się z formą, która jakby jest w danym momencie i wtedy powstają różnego rodzaju emocje. Do tego dochodzi rywalizacja, jakieś uczucie porażki czy czegokolwiek.
Trzeba umieć się szybko podnieść.
Trzeba się umieć się podnieść, reagować. Nie zawsze to wychodzi. Natomiast jest to ogromny stres, bo to, że ktoś powie, przyszedłem tu do zabawy, to jest nieprawdą, bo każdy chce wygrać taki program. To jest sukces jakiś, to jest niesamowite osiągnięcie i popularność, którą chyba każdy lubi, natomiast aspekt finansowy, aspekt sławy jakiś, no każdy z nas, uczestników, ma dzisiaj konto na Instagramie czy Facebooku i się w jakiś sposób reklamuje. Dlaczego? Dlatego, że po to był też ten program, prawda? A nie dla zabawy, żeby tam przyjść. No. Oczywiście zabawa zabawą, no ale rywalizacja jest jednak tutaj głównym aspektem.
A najtrudniejsza była presja czasu, czy zadany konkretny temat, czy może jakby stawienie czoła no, takim czołowym polskim kucharzom?
Najtrudniejsze była <clears throat> kreatywność, bo czas to można sobie zorganizować. Jak znamy jakiś produkt, no to sobie go organizujemy i nie ma tu problemu. Wiadomo, że <clears throat> trzeba...
Trzeba szybko dosyć ten przepis skomponować.
Dlatego ta kreatywność jest tutaj najważniejsza, bo stojąc przed jurorami dostajemy temat zadania. No i tak naprawdę jest minuta do wejścia do spiżarki, wzięcia jakichś tam potrzebnych składników, ale w tym momencie to już musisz wiedzieć, co ty będziesz gotować, bo znasz temat i masz minutę na przykład, albo spiżarka będzie otwarta 5 minut, więc robimy placki.
No właśnie.
Aha, no to z czego? To, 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 tamto. Ale <clears throat> trudność pojawia się wtedy, kiedy ty masz już ten temat, wchodzisz do spiżarki i widzisz ogrom produktów i gubisz się. A może jednak orzeszki, a może kapusta, a może marchtak.
A może z tym lepiej, a może tak lepiej.
I
I można czasem przesadzić albo przegapić.
Właśnie. I tak się zdarzało, tak? Że ktoś niepotrzebnie coś dał, bo chciał przekombinować. Nie, nie. Ja to powiedziałem chyba w którymś z pierwszych odcinków, że najważniejsza jest prostota, nie ma co kombinować. No i faktycznie to się chyba sprawdzało do końca.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Co daje udział w takim programie i czy od razu, wiadomo, rodzi się pytanie, czy polecasz branie udziału w takich programach, czy każdy się do tego nadaje twoim zdaniem?
No to czy się nadaje, no to już aspekt jurorów.
Charakteru danego i jurorów.
No, charakteru i jedna rzecz, bez gotowania się w tym programie człowiek nie znajdzie. To jest jasna sprawa.
Ale to już musi być taki wyższy poziom.
Nie, jesteśmy amatorami. Kiedy mieliśmy castingi online, nasza grupa osób wybrana spośród tam tysięcy chętnych, no to ten casting online też się odbywa z kucharzem. I ten kucharz zadaje pytania, bo po pierwsze, nie możesz być pracownikiem kuchni, jakimś tam kucharzem, po szkole jakichś tam gastronomicznych, po kursach.
Czyli to nie jest tak, że możesz się do takiego programu przygotować, tak jak sportowiec, założyć sobie plan na parę lat, tu pójdę na ten kurs, tu na ten.
To jest... Nie, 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 dokładnie nie.
Nie.
I pytania na przykład, co to jest ceviche, czy co to jest coś innego w ogóle, są tego typu podstawą na castingach, no bo wtedy osoba, która się zna, no to wie, czy ty jesteś z wykształcenia kucharzem, czy nie jesteś, albo i na jakim poziomie jesteś w tej kuchni. No i też to są jakieś kryteria, które tam decydują o tym, że dostaniesz się do programu, prawda?
Ale warto?
No i każdemu polecam. To nawet nie jestem w stanie w jednym zdaniu opisać, albo w ogóle wyrazić się, co daje taki program, bo tak jak na wstępie powiedziałem, że to nie jest MasterChef, to nie jest tylko gotowanie na planie. To jest niesamowita ilość ludzi, która bierze udział w tym. To jest niesamowita przygoda, która daje ci, jeżeli dochodzisz do pewnych etapów, większe jeszcze możliwości. Poznajesz niesamowitych ludzi, bo na planie jest ponad 100 osób. Poznajesz jurorów, poznajesz gości, poznajesz miejsca, które cię zabierają, nowe smaki.
Nowe smaki.
Uczysz się, ja dostałem taki bagaż doświadczenia, taki bagaż prezentów, mogę powiedzieć, tak, które dzisiaj chcę realizować w kuchni, że po prostu to jest nie do opisania. No. Ja całkowicie zmieniłem się kulinarnie po programie. Ja gotowałem, owszem, tak jak tu raz powiedzieli moi znajomi, no to gotowanie było, bo żeśmy pojechali tam, jak ugotował, tamto, ale te smaki, które przywiózł z MasterChefa, które wykreował sobie w MasterChefie, no to teraz już to jest, jak oni powiedzieli, mistrzostwo świata, tak?
Zupełnie inny poziom.
Zupełnie inny poziom to jest w ogóle.
Ale żeby nie było, że tylko jesteś i byłeś kucharzem, jak sobie trochę szukałam na twój temat, to masz wiele, wiele pasji w życiu. Między innymi radomianie mogą cię kojarzyć z biegu na 6 łap. Jesteś miłośnikiem zwierząt?
<laughs> Tak, generalnie tak. Jestem miłośnikiem zwierząt.
Martwi mnie, mogę powiedzieć, nawet los, bo tych psiaków, kotów i innych zwierząt bezdomnych.
No właśnie, na czym w ogóle polega bieg sześciu łap, bo może ktoś nie wie.
Bieg na 6 łap. Tak, byłem twarzą dwóch edycji. Mam nadzieję, że nie ostatni raz. Natomiast jest to bieg, kiedy, nie tylko bieg, bo to też może być spacer, kiedy schronisko otwiera się dla szerszej grupy ludzi. Nawet generalnie zawsze jest otwarte, ale jakby większe zainteresowanie wtedy jest schroniskiem. Każdy może przyjść, może wziąć psa i wyprowadzić go na spacer, bo te psy wiadomo są w tych kojcach, tak, bidulki siedzą, więc można je wziąć i jednego, drugiego, trzeciego, bo to nie jest powiedziane, że jednego.
Siedzą bidulki tam.
Jest w schronisku ponad 400 psów, więc jest z kim wyjść na te przysłowiowy kilometr i sobie taki spacer z psami zrobić. A to jest dla wszystkich frajda, nie tylko dla psiaków, bo na co dzień nie możemy sobie tak wziąć tego psa, bo no, to jest jednak odpowiedzialność. Psy są, wiadomo, no, różne reakcje mogą być i tak, to są psy po przejściach.
No to są też często psy po przejściach, trzeba przemyśleć to.
Wiem, bo mam dwa takie ze schroniska i też szwendały się.
Trzeba im poświęcić dużo czasu.
Oczywiście, no, oczywiście. Mamy swoje zachowania wyuczone, wypracowane też przecież na tej ulicy.
Ale jak ktoś by chciał, a nie ma warunków, to może spokojnie do schroniska przychodzić i sobie spacerować z psami, prawda?
Tak. Jest, tak, jest zawsze bodajże w niedzielę chyba są jakby tutaj, mogę powiedzieć, drzwi otwarte, tak, dla wolontariuszy i nie tylko, że można sobie przyjść do schroniska, można wyjść z psem na spacer, można postarać się jakąś taką adopcję, która niekoniecznie psa do domu zabieramy, ale się opiekujemy nim, będę jako w schronisku.
Opiekować się.
Można, no jest wiele form, które można jakby zrobić dobrego dla schroniska i dla tych podopiecznych.
Super. A w kuchni nie boisz się ryzykować. Czy to wynika z twojego doświadczenia, czy raczej z twojej odwagi wojskowego?
Mojego doświadczenia kulinarnego nie mam jakby, bo znaczy, jeżeli mówimy o doświadczeniu domowym takim, no to okej. Odwagi wojskowego? Nie, ja nie jestem osobą, jak to ludzie to trochę tak mylą aspekt. Wojskowy to taki twardy kamień, beton, chłop, który...
No właśnie, a jak to jest?
Nie.
To da się tam w ogóle przeżyć bez takiego charakteru?
Mnie można było zobaczyć w programie, czy jestem twardy, czy nie jestem twardy. Natomiast nie boję się eksperymentować, bo ja nie chcę w swojej kuchni podać zwykłego schabowego na talerzu. Pomijając aspekt, pomijając w ogóle schabowego z programu. Natomiast ja chcę, żeby on był inny. To nie, ja jestem indywidualistą, ja jestem osobą, która chce się wyróżniać i ten schabowy chcę, żeby mój był jedyny w swoim rodzaju. I tak ze swoją kuchnią. I dlatego eksperymentuję i dlatego używam różnych sztuczek, czytam wiele o tym. Stąd się bierze to.
No dobra, ale to od razu cię zapytam, a jakaś taka klapa totalna, że coś połączyłeś i to się nie dawało w ogóle do jedzenia, musiałeś wyrzucić, coś ci się przypomina?
Nie, no mnóstwo było takich.
Tak w domu?
Mhm.
Nie, chyba nie, zawsze się zjada.
Zawsze się zjada.
Jakie by to nie było.
Ale ze łzami w oczach się zdarzało?
Znaczy nigdy nie miałem tak, że kurczę, już rzucam kuchnię i więcej tego nie zrobię. Albo dobra, to danie jest nie moje i nie będę tego robił. Nigdy. Przykład mojego ostatniego dania w MasterChefie. Klapa, totalna klapa. Nie będę mówił już dlaczego nawet, bo to nie o to chodzi, ale danie poprawiłem, zostało sprawdzone raz jeszcze, kilka dni później i okej, i nie poddaję się w tych swoich... Z kulą czekoladową, którą miałem problem w MasterChefie, ją zrobiłem w domu, ją można zobaczyć na Facebooku. Nie jest idealna, bo robiłem naprawdę ją w wysokich temperaturach i to nie jest proste, natomiast na pewno będzie jeszcze ładniejsza.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A lubisz Radom? Masz plany konkretne z tym miastem związane na przyszłość?
Czy lubię Radom? No Radom jest moim miastem rodzinnym i jakby mój powrót po 20 latach, kiedy tu nie było mnie, kiedy pracowałem gdzieś tam w Polsce,
Uwielbiam, jak moi goście opowiadają, że wrócili do Radomia.
mieszkałem gdzieś indziej i wróciłem po 20 latach do Radomia, to świadczy o tym, że ten Radom ma coś w sobie, tak?
Jak ja. Ma coś w sobie.
Możemy się śmiać z Radomia i tak dalej. Znaczy, to jest miasto, gdzie się wychowałem i tak naprawdę ja jako osoba, która jestem osobą ckliwą naprawdę i sentymentalną. Jak sobie jeżdżę rowerem właśnie po tym mieście,
Nawet dzisiaj przyjechał rowerem.
tak, i uwielbiam sobie wspominać, że w tym miejscu tu, a tu, a tu, tu pamiętam to, bardzo to, kocham to po prostu i dlatego ten Radom, tego nie mam w innych miastach, bo mieszkałem i w Białej Podlaskiej, mieszkałem w Grójcu, mieszkałem w Słupsku chwilę i w Przasnyszu i wiecie, i w Łodzi mieszkałem i gdzieś tam w Warszawie trochę. Nie mam tego i nie czuję się tego miasta, tak? To jest coś, co dało mi połowę mojego życia, to miasto i gdzie spędziłem swoje najpiękniejsze chyba te chwile młodości i życia, no.
I zawsze też pytam o przyszłość. U ciebie to wypada zapytać po programie. Powiedz mi, jakieś drzwi się otworzyły, jakaś konkretna ścieżka, otworzysz restaurację może w Radomiu?
Tak, plany są, nawet więcej niż plany, już jakby pomysły zostały jakby tutaj przemienione w plany. W plany już jakby są tak, ale nie poddajemy się, tak?
Wiadomo, że to jest rok odwieszony trochę.
No i wiadomo, że pewne rzeczy jak gastronomia się kiedyś otworzy, nie załamujemy rąk, po prostu działamy. I już wczesną wiosną, nawet bardzo wczesną bym powiedział, otwieram swój własny autorski koncept gastronomiczny, moją kuchnię.
Wraz z właścicielami konceptu plantacji Pad Thai. Będziemy otwierać taką Bistro and Dale, czyli restaurację, w której będę szefem kuchni.
Czyli coś nowego na mapie Radomia się pojawi.
Tak, będziemy, fajna nazwa Plantacja, tak już się jakby tutaj <laughs> nawiązałem, Plantacja to będzie i będziemy generalnie mieli dwie karty. Kartę przede wszystkim dla wegetarian i kartę taką mięsną oraz rybną. Chcemy jakby tutaj pokazać, że można fajnie zjeść wegetariańsko, nie tylko burgera, ale fajne, ładne danie. Druga sprawa, że chcemy też oferować własne swoje produkty, jak kiszonki, jak jakieś humusy, pasztety, które będziemy własnoręcznie wyrabiać. Nacisk mamy na polską kuchnię, tą nowoczesną i jakby tutaj lokalnie chcemy wspierać raz, że producentów tego typu produktów i dostawców.
Super, po tym ciężkim okresie, fajny pomysł.
Tak, jakby tutaj żadnych i takich innych. No i przede wszystkim też jakby tutaj do tego wszystkiego będziemy mieli wyselekcjonowaną kolekcję win, też przede wszystkim z polskich winiarni, które są coraz sławniejsze na świecie.
No to brzmi to fantastycznie. Czekam zatem na wiosnę. Trzymam mocno kciuki.
Nawet wcześniej, bo to już takie są plany, myślę, że dosyć wczesne wiosny. No.
No to czekamy. Ciekawe rzeczy przed nami. Bardzo Ci dziękuję, że przyszedłeś do mojego programu.
I ja dziękuję.
Bardzo się miło rozmawiało. Pozdrawiamy Państwa bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Milena Majewska.
Dziękuję bardzo.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.